No w moim mikrokamperku jest tylko pięć stopni. Zdecydowanie za zimno, żeby spędzić tutaj miło i przyjemnie czas. Zamontujemy grzejnik. Grzejnik ze sklepu Bangkok. No teraz wzrosła temperatura na sześć stopni, ale to i tak jest bardzo mało. No miałem ten samochód zezłomować, ale jeszcze chwilę się powstrzymam. Zrobię sobie po prostu takiego mikrokampera. Tutaj mamy właśnie taką paczkę. Jest to marka Mudiro. Grzejnik, takie webasto. To jest fajne, bo jest po prostu takie mniejsze troszeczkę niż te takie wysokie, co są, ale jest szersze. No i ma tutaj fajną rączkę. Tu mamy zabezpieczone wszystko. I dodatkowo tutaj mamy pilot i panel sterowniczy, instrukcja obsługi, no i ogólne zastosowanie do, do jakichś kamperów, do łodzi, do jakichś pomieszczeń. Maksymalna moc osiem kilowatów. Instrukcja jest w języku angielskim i jeszcze tutaj mamy akcesoria. Tłumik, rurka, złączki i rura, która nam wypuszcza już gorące powietrze, a rureczkę wypuścimy w tym miejscu. To urządzenie będę podłączał do akumulatora, który mam wbudowany w samochodzie. Także tutaj nie będzie zasilacza, ale bez problemu możemy podłączyć zasilacz dwunastowoltowy i używać tego narzędzia, tego urządzenia stacjonarnie. Także tu jest kwestia tylko podłączenia do zasilania. Te rureczki wszystkie dolotowe, wylotowe i po prostu urządzenie jest gotowe. Oczywiście jak wlejemy tutaj olej napędowy. A może ten tłumiczek tutaj podłączę.
Wchodzi idealnie. Musiałbym przewiercać od góry. No tutaj mamy podłączenie do akumulatora albo do zasilacza. No i tak to mniej więcej wygląda. Będzie cieplutko. Mnie z chałupy żona wyrzuci, no to będziemy się grzać w kamperku. Tymczasowo tylko takie podstawki. Tutaj można zrobić sobie fajną konstrukcję lekką. Teraz sobie wlejemy olej napędowy. W karnisterku mam około dwa i pół litry. I podłączymy zasilanie. Najpierw do zasilacza. Zobaczymy, jak z zasilacza to wystartuje. A później przerobię sobie na wtyczkę do akumulatora. No i jeszcze będę miał rurę do zmontowania tutaj, tą grubą taką, co wylatuje ciepłe powietrze. W międzyczasie zobaczymy, czy coś nie wycieka. No teraz żona to się będzie pytać, gdzie byłeś? No a gdzieś? Gdzie byłeś tyle czasu? W mikrokamperku byłem. Ja ci dam kamperka. To zobaczysz. Lepiej nie zadzierać, bo później faktycznie cię nie wpuści do chałupy. Najwyżej ja ją wezmę do kamperka mikro i zobaczy, jak tu miło i sympatycznie i przyjemnie. No jeszcze tylko tutaj to sobie zamontuję. To możemy kształtować tą rurę. No tutaj mamy ładne oznaczenie dwanaście woltów, czerwony kabelek. Zaprawimy go pod zasilacz. No powiem Wam, że coraz zimniej. trzy stopnie. Łapki marzną. A tu jeszcze nie zrobione.
Dobre, bo tępe kombinerki i po prostu nie potrafią tutaj one przeciąć. Także czasem się przydają takie tępe. A zastosuję tego typu zasilacz dwunastowoltowy, dwadzieścia amper. Tutaj mamy po dwa wyjścia nawet, czyli możemy dwa urządzenia podłączyć. A tu mamy zasilanie. Są również dostępne na stronie banku zasilacze gotowe już, takie w obudowie, ale ja mam taki, no to nie zawaham się go użyć. Tutaj mamy oznaczenia plus, plus, minus, minus, czyli minusik dajemy tu i plusik. A jak będzie wszystko grało i będzie tutaj hulało, to zamontuję do zapalniczki taką wtyczkę bezpośrednio. Na tłumiku tutaj mamy otwór, możemy go tak zamontować. Mamy dodatkowe złączki do montażu, śrubki, ale na razie go tylko zamontuję prosto w ten sposób, a później mogę go, tą rurę wygiąć. No, mamy dwa stopnie, wszystko mamy przygotowane, pilocika też mamy, ale trzeba baterię, także będziemy obsługiwać ten panel ręcznie i podłączymy teraz do zasilania ten zasilacz. Zobaczmy, co się będzie działo. Wyświetlacz się uruchomił. Tutaj mamy OK, tutaj mamy wejście do, do ustawień. Możemy sobie ustawiać czas. Wszystkie te dane będą na stronie banku, także można sobie to sprawdzić, porównać. dwanaście woltów, program trzeci. Pompeczka zaczyna podawać paliwo. Na razie mamy dwa stopnie. Pilocik. Tylko w zestawie nie ma bateryjek.
Musimy sobie po prostu dokupić. Tą folikę możemy ściągnąć. Będzie wyraźnie widać. Ładny wyświetlacz. Wszystko to fajnie, elegancko widać. Czytelnie. No sam proces uruchomienia tego troszkę trwa, bo po prostu musi to paliwo dojść tam do, do tego pieca. No wentylatorek coraz szybciej chodzi. Panie, teraz to ja już nawet nie wychodzę stąd. Mogę do rana tutaj zostać. Będzie cieplutko. Miałem też doświadczenie z innym grzejnikiem i powiem Wam, że jest ten proces uruchamiania prawie taki sam. Musi to nastąpić odpowietrzenie tych układów, tych rureczek, żeby to paliwo tam cały czas dopływało do tego pieca. No, coraz szybciej teraz idzie. Powietrze już takie jest dosyć ciepłe. Teraz zasuwa. No, powietrze już całkiem ciepłe leci. No, około pięć minut od takiego już pełnego uruchomienia, no to już mamy osiem stopni w tym mikrokamperku. Tam nawet pokazuje dziewięć na wyświetlaczu. No i teraz powiem Wam tak. Żadna Alaska mi nie jest straszna. Takie śniegi mogą być i mrozy. Sprawdzimy jeszcze temperaturę na wyjściu. Patrzcie, jak zasuwa. No tu już jest gorące, można się poparzyć. Ciekawe, czy dobije do setki. Wyświetlacz się nam tutaj wyłącza. Także ma takie jakby uśpienie. Damy na jedynkę, żeby po prostu tak nie grzało. Także mam drugie doświadczenie z takim grzejnikiem i Wam powiem, że to jest świetna rzecz. Świetna rzecz, mało pali. Tutaj możemy regulować od pięciu kilowatów do ośmiu kilowatów.
sto dwadzieścia stopni. Tu nam się pokazuje już czternaście stopni. Temperatura pieca sto dziewięćdziesiąt sześć stopni, bośmy tam go szybko rozpędzili. Tak wszystko pięknie działa. Tutaj mamy już na wyświetlaczu dwadzieścia jeden stopni. Tu nam pokazuje dwadzieścia trzy stopnie. W centrum mini kamperka, mikrokamperka. No tutaj mamy dobre czterdzieści centymetrów. Tak więc dziękuję Wam za uwagę. Wszystko super działa. Żegnam się z zimnej Alaski. Trzeba jechać do domu. Siemka, cześć. Teraz jeszcze zobaczmy, jak wygląda proces samego wyłączania, czyli wyłączamy trzy sekundy. Nie wiadomo, czy tam na Alasce mają sieć jakąś. W trudno dostępnych miejscach oczywiście. No piec się jeszcze schładza, dopala się co nieco. Ty, a może zrobimy tutaj mikrobiuro. Tutaj taki stoliczek rozkładany. Tutaj jakąś wersalkę. Spokojnie można tutaj się położyć. No dobra, powiem Wam, że ten mikro kamperek to jest po prostu tylko taki żarcik. Tak to wygląda, gdybyśmy montowali po prostu w większym kamperze, czy w łodzi, czy, czy gdzieś w samochodzie ciężarowym. Po prostu działa to bardzo dobrze. Musimy umieścić sobie w odpowiednim momencie w miejscu takie urządzenie, podłączyć zasilanie. No i będzie hulać super, no bo widzę, że to działa bardzo dobrze. Bateryjki, jakie nam tutaj wchodzą, to są R trzy. Nie będziemy na razie używać tego pilota, bo mam teraz rozłączone. I tutaj po prostu nawiązuję połączenie z tym urządzeniem. W tym momencie się wyłączyło.